Proszę Państwa, Robert Kubica aktualnie walczy o wygraną w 24-godzinnym wyścigu Le Mans. Zostało parę godzin do końca, aktualnie Robert jest na pierwszym miejscu. Tak prezentuje się klasyfikacja. Ferrari z Antonio Giovinazzim nie chciało dać team orderów, poszedł team order od Ferrari, że jeśli nie dadzą rady przyspieszyć, to Robert będzie musiał ich podmienić. I uwaga, Giovinazzi przyspieszył, a po paru godzinach wypadli z toru. Robert aktualnie jedzie za kierownicą bolidu AF Corse 83 numer. Czy dojedzie do mety z wygraną? Miejmy taką nadzieję. W ogóle zobaczcie, ile jest robactwa na szybie. Wszystkie kciuki za zespół z Robertem Kubicą. Choć chciałbym zaznaczyć, że Kuba Śmiechowski w klasie LPM2 też na prowadzeniu. Także możemy dzisiaj mieć podwójne święto polskie we Francji.